Na, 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 nadzwyczajna. Na, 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 nadzwyczajna.
Czy myślałaś kiedyś o tym, że Twój problem może być dla Ciebie szansą? Wiem, że brzmi to dość przewrotnie, ale być może coś w tym jest. Witam Was w kolejnym odcinku Nadzwyczajnej w cyklu pięć minut z coachem. Zapraszam Was na spotkanie z Bartkiem, a tam poszukajmy odpowiedzi na dzisiejsze nasze pytanie.
Nadzwyczajna.
Wyobraź sobie, że musisz bardzo porozmawiać z koleżanką, która mieszka pięćset metrów od Twojego domu. Bierzesz samochód czy idziesz na piechotę? Podejrzewam, że większość z nas, jeśli pogoda byłaby odpowiednia, wybrałaby spacer, bo to tylko pięćset metrów. Nie opłaca się wyciągać samochodu, odpalać, ruszać, więc idziesz na piechotę. Na miejscu jednak okazuje się, że koleżanki nie ma w domu. Poszła do innej waszej wspólnej znajomej, która mieszka bagatela siedemset metrów dalej. Nie, niewiele zastanawiając się, więc idziesz dalej, te siedemset metrów kolejne. Na miejscu jednak okazuje się, że obie panie poszły sobie na kawę, by swobodnie porozmawiać na mieście. Chwilkę zastanawiasz się, czy opłaca ci się wracać? No nie, to tylko kolejne osiemset metrów, więc idziesz dalej na piechotę. Na miejscu okazuje się jednak, że lokal jest zamknięty. Domyślasz się więc, że pewnie obie panie poszły do innego miejsca, do innej kawiarni, którą wszystkie znacie i lubicie. Jest ona jednak oddalona o kolejny kilometr od miejsca, w którym się obecnie znajdujesz. Kalkulujesz więc sobie, że możesz wrócić do domu, wziąć samochód, ale to już są dwa kilometry. Albo dalej iść na piechotę ten jeden kilometr. No więc co? Pewnie każdy z nas wybrałby jednak dalszą drogę na piechotę. W ten sposób podczas tego poszukiwania koleżanki yy, udało Ci się przejść już trzy kilometry. Gdybyś od samego początku wiedziała, że ta trasa będzie miała trzy kilometry, a nie pięćset metrów, jak na początku zakładałaś, pojechałabyś samochodem, czy dalej szłabyś na piechotę? Podróż na piechotę zajęła Ci około czterdziestu do sześćdziesięciu minut. Podróż samochodem zaledwie pięć.
Wydaje się więc logiczne, że jeśli chcemy jak najszybciej, optymalnie dotrzeć do celu, najlepszym rozwiązaniem byłby samochód. Jednak na początku nie wiedziałaś, jaki będzie dystans, jak dużo będziesz musiała pokonać. Nie wiem, czy zdarzyło Ci się spotkać ludzi, którzy byli w bardzo trudnej sytuacji. Czy to sytuacji relacyjnej, na przykład byli w toksycznym związku, gdzie była stosowana przemoc fizyczna albo psychiczna, albo byli w, w pracy, gdzie byli bardzo mocno wykorzystywani, albo na przykład byli w szponach jakiegoś nałogu i zastanawiałaś się, jak to możliwe, że ktoś dalej trwa w tej sytuacji, jak to możliwe, że ktoś się tam znalazł. I często myślimy sobie, gdybym ja był, gdybym ja była w takiej sytuacji, już na pewno dawno trzasnęłabym drzwiami, na pewno dawno y, zdecydowałabym się, że, że, że tak nie można. Nie? Szukałabym jakiegoś wyjścia, nawet bardzo radykalnego, ale żeby zmienić obecną sytuację. Ale czy na pewno? Ponieważ y, my oceniamy sytuację patrząc z, troszeczkę z zewnątrz i porównując ją do jakiejś normy albo do początku tej drogi, jak z tym dystansem. Ostatecznie było to trzy kilometry. Może opłacałoby się wziąć autobus albo podjechać samochodem, zamiast przez godzinę czy te czterdzieści minut dreptać na piechotę od jednego miejsca do drugiego. I tak samo bywa właśnie z takimi sytuacjami, że one nie pojawiają się znienacka. Bardzo często jest tak, że zanim ktoś znajdzie się w trudnej czy nawet dramatycznej sytuacji, pokonuje ileś drobnych kroków, ileś drobnych odcinków, które do tego prowadzą. Gdyby mąż y, czy partner rzucił się od razu z pięściami na swoją partnerkę, to prawdopodobnie powiedziałaby dość, koniec. Gdyby szef y, nagle y, zadeklarował, że twój tydzień pracy z czterdziestu godzin zamienia się na osiemdziesiąt i to bez podnoszenia wynagrodzenia, prawdopodobnie z dnia na dzień rzuciłabyś pracę. Gdybyś wiedziała, że masz do przebycia trzy, sześć, osiemnaście kilometrów, od razu poszukałabyś kluczyków, odpaliła samochód i przejechała ten dystans w bardzo szybkim tempie. I tak samo bywa z tymi problemami. Dopóki one są, dopóki wiemy, że, że to będzie poważny, wielki problem, to łatwiej jest nam się zmierzyć z nim radykalnie, łatwiej podjąć jakieś radykalne decyzje. Natomiast niestety bywa tak zazwyczaj, że te problemy one idą bardzo powoli, krok po kroku. I niepostrzeżenie, nie zdając sobie sprawy, przyzwyczajając się do nich coraz bardziej, wchodzimy w sytuacje, które z zewnątrz wydają się totalnie patologiczne, które wydają się bardzo złe, które wydają się dramatyczne, które wymagają radykalnej zmiany. Nam jednak to trudno dostrzec, bo pokonaliśmy już ileś dystansu, już przyzwyczailiśmy się, że jesteśmy przecież tak daleko, może jeszcze kawałek i się uda, może jeszcze odrobinę wysiłku i, i trud się skończy. Tak jednak nie jest.
Dlatego chciałbym dzisiaj Cię zapytać, pamiętasz jakieś takie trudne sytuacje w Twoim życiu, które właśnie przez to, że były takie radykalnie wymagające, że były takie bolesne, że były takie trudne, wymusiły na Tobie decyzję o zmianie, nie pozwoliły Ci dalej dreptać w miejscu, nie pozwoliły Ci dalej mieć nadzieję, że a może się zmieni, będzie lepiej i po prostu wymusiły zmianę? Podziel się w komentarzu. A my widzimy się już za tydzień na następnym spotkaniu z coachem. Do zobaczenia.
Nadzwyczajna.
Jeśli podobał Ci się dzisiejszy odcinek, zachęcam Cię do podniesienia kciuka w górę. A być może uda Ci się udostępnić ten odcinek na swoim profilu tak, aby skorzystali z niego Twoi znajomi. Być może dla kogoś będzie niezwykle cennym materiałem. Jeśli chciałabyś spotkać się oko w oko z coachem, zapraszam Cię na dzień tylko dla Ciebie w moim studio. Wówczas skupimy się tylko na Tobie. A dziś życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Na, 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 na. Nadzwyczajna.